Co przedtem było typowym rozsądkiem, to znaczy młoda dziewczyna wychodziła za mąż za bogatego, starszego dużo od siebie mężczyznę, to był taki model idealny, prawda, małżeństwa z rozsądku. W tej chwili yy, wartościami, dla których bywa rozsądek zwycięzcą w miłości czy w małżeństwie, bywa tak, mieszkanie, że setki przypadków.
No to ciągle, to są ciągle podobne wartości.
Ale to są materialne.
To są materialne, ale już powiedzmy zmieniły się w skali, tak.
To tylko one są niżej w skali, prawda? Bo to
Potem kwestie zawodowe. Oboje są powiedzmy jednego zawodu, tam są jakieś drobne miłości z innymi ludźmi, prawda? To ma, zawierają małżeństwo ze względu na to, że oboje mają jeden zawód i wydaje mi się, że to moim zdaniem to jest małżeństwo z rozsądku.
wzmaga, wzmaga jakoś ich siłę zawodową, tak?
Siły, tak.
No tu chyba by należało rozgraniczyć rozsądek w tym jakimś takim krańcowo negatywnym znaczeniu, że powiedzmy wychodzi się za mąż dla zdobycia powiedzmy jakiejś pozycji materialnej lepszej i tak dalej, a po prostu z rozsądku, dlatego że jak właśnie mówiła koleżanka, nie oczekuje się nic specjalnie wielkiego od życia w danej chwili. Po prostu wychodzi się dlatego, że tego człowieka się lubi, nie, niekoniecznie musi to być akurat wielka miłość. I takie małżeństwa z rozsądku są chyba dobre i mają dużą szansę przetrwania. Nawet można by powiedzieć większą czasami niż małżeństwa zawierane z wielkiej miłości.
No mnie się wydaje, że właśnie jeśli chodziło o małżeństwo z rozsądku, to przeważnie względy materialne, prawda, kierowały danymi osobami. No dzisiaj przynajmniej w naszym społeczeństwie to są rzeczy, to są raczej sporadyczne wypadki, prawda, gdy ktoś, powiedzmy, jest bardzo bogaty i powiedzmy osoba, inna osoba zawiera małżeństwo, dlatego że ten ma auto, czy ma, powiedzmy, willę, tak? Jeżeli w dzisiejszych czasach, jeżeli wzrosła jakoś pozycja społeczna kobiety i mamy, prawda, równouprawnienie, więc właściwie te względy materialne odpadają, prawda? Czyli raczej małżeństwo z rozsądku określiłabym jako w każdym razie nie do przyjęcia przez ludzi młodych.
Małżeństwo z rozsądku wśród młodych w tej chwili raczej chyba nie istnieje, bo jeżeli on studiuje, ona studiuje, to gdzie tu rozsądek i gdzie tu jakaś podstawa do tego? Więc tu rozsądku chyba nie ma w zawieraniu małżeństwa.